Słuchajcie, moja fryzura w ogóle jest taka mega poranna. Ja ją jeszcze nic nie robiłam, po prostu związałam w tego koka. Tak się trzyma, mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. A powiem Wam, że chyba nawet lepiej wyglądam związanych w kamerze niż w rozpuszczonych, ale za chwilę je sobie wyprostuję i w ogóle i, i będę wychodziła. Ale na razie jest taki artystyczny nieład, powiedzmy. No, nie wiem, czy to pięknie wygląda, czy nie, ale niech B. Witam Was, moi drodzy, na kanale KuferekCzekolady. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem dosyć nietypowym, ponieważ no, na moim kanale nie zdarzają się filmiki typu makijaż taki i taki, makijaż taki i taki, na taką okazję, taką i taką. Ale tym razem dzisiaj się taki zdarzył i zapraszam wam, Was, Was na filmik tego typu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, chociaż wiem, że takie filmiki tak czy siak mają dużą oglądalność, więc mam nadzieję, że i ten taki będzie. E, słuchajcie, dzisiaj zrobię makijaż tylko i wyłącznie pędzlami Nanshy. Dostałam je już jakiś czas temu od y, właśnie tej firmy. I pierwszy Wam je przedstawię w ogóle, y, co to są za pędzelki i e, jak one wyglądają. Mam ich pięć, plus jeszcze mm, sponge, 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 e, Beauty Blender. E, I tak, pierwszy pędzelek, który tutaj mi się wziął do ręki, on jeszcze nigdy, nigdy nie był używany przeze mnie i dzisiaj raczej też nie będzie, bo nie wiem, do czego w ogóle on służy, więc jeżeli wiecie, to mi napiszcie na dole. To jest taki ukośny flat top, flat top, nie wiem, czy to dobrze powiedziałam. I on się nazywa Angled Airbrush F A zero jeden i tak właśnie wygląda. Drugi z kolei to jest A zero jeden i on jest używany przeze mnie namiętnie, to jest Blush and Bronze, czyli do różu i do bronzera. Idealny pędzelek, naprawdę go bardzo, bardzo polubiłam. Kolejny pędzelek to jest P zero jeden Conceal, Conceal Perfector i on jest, tak mi się wydaje, że przeznaczony do korektora, ale ja go jeszcze używałam do pudru. Tak, nie pytajcie dlaczego, ale dzisiaj go przetestuję przy właśnie korektorze. Kolejny R zero jeden to jest taki chyba właśnie do pudru, tak mi się wydaje, taki wykończeniowy i on się nazywa Buff the Base. I ostatni pędzelek to jest F zero jeden i on jest Flawless Foundation, czyli jak sama nazwa wskazuje, do podkładu. Ja uwielbiam takie flat topy, e, Flawless Foundation to się zwie akurat, ale wydaje mi się, że to jest flat top. No nie wiem, dajcie mi znać na dole, jeżeli dobrze to mówię, czy, czy to źle, ale ja go naprawdę lubię i już go parę razy używałam, jest naprawdę super.
Dzisiaj dla Was, na Waszych oczach jeszcze, przetestuję sobie Makeup Blending Sponge, czyli taki beauty blender, tak to się chyba zwie. I słuchajcie, nigdy w życiu nie używałam takich rzeczy. Pierwszy raz w ogóle będę go używała dzisiaj, więc zobaczymy, czy mi się to sprawdzi, czy nie, czy go polubię, czy nie, czy... no nie wiem. W każdym razie ja i tak chyba stawiam bardziej na pędzelki, na paluszki e, niż na coś takiego, ale zobaczymy, przetestujemy, może akurat mi się spodoba. Przechodzimy do malowania się. Malowania się, mi to, mi to się kojarzy z malowaniem ścian, ale dobra, tu też nakładamy tapetę, prawda? Mam nadzieję, że nie.
Will be the
Mam nadzieję, że nie mam aż tak duże tapety. Nie wydaje mi się.
last, my favorite photograph.
Ok, więc chyba zaczynamy. Nie mam co przedłużać dalej. Dalej? Nieważne. E, więc tak, zacznę od oczywiście podkładu i podkład to będzie Rimmel Lasting Finish. Ja go już pokazywałam nawet w poprzednim makijażu moim, bo mm, bardzo go lubię, bardzo go lubię i, i wracam do niego co chwilę, jeżeli mi się skończył, to wracam i teraz też już mi się to opakowanie kończy i znowu do niego wrócę, bo naprawdę go lubię. Tak jak powiedziałam Wam, będę chciała przetestować przy Was na żywo ten oto produkt, nie produkt, to w sumie jest taki gadżet, Makeup Blending Sponge, Sponge Beauty Blender, tak to chyba się zwie poprawnie. Tak jak mówiłam, ja go nigdy nie używałam, w ogóle jego, ani takich podobnych y, rzeczy w ogóle nigdy, nigdy, nigdy nie używałam. Mm, I będę testować. Wydaje mi się, że trzeba tego chyba więcej, nie?
Time
Właśnie. Nie mam bladego pojęcia, jak to mam w ogóle nałożyć. Czy to mam na rękę, czy bezpośrednio na to. Może na rękę. Będzie jakoś, yy, nie wiem. Mi się wydaje, że tu i tak w ogóle wejdzie bardzo dużo produktu.
each time you
Więc nie wiem, czy to będzie sens w ogóle to... No dobra, zobaczymy. Testujemy. Ja mam tam lusterko, więc będę się tam patrzeć.
our love will last.
Już to widzę, że to nie jest dla mnie. Nie, słuchajcie, zaraz chyba przeniosę się na pędzel. Ale nie, dobra, nałożymy, nałożymy ten podkład tym, bo chcę to przetestować, naprawdę.
Only the same.
Ale nie wiem, jakoś wydaje mi się, że nic na tej buzi mi nie zostaje. Ale może to i dobrze. Będzie taki efekt placebo. Czyli, że niby mam ten podkład, a tak naprawdę go nie mam.
Favorite photograph.
I wyjdzie mi to na dobre.
My soul's
Mm, słabe to jest. To jest w ogóle taka guma
I'm whole again
dziwna jakaś. Nie, dobra, sorry, ale przechodzę na pędzel.
Don't let
O wiele bardziej wolę pędzelki i
our love will last.
u mnie się sprawdzają o wiele, wiele lepiej. Więc sorry, ale pędzel na pierwszym miejscu.
Last.
My favorite
One są takie mięciutkie w ogóle, tak się przyjemnie je używa, w ogóle nawet się nie czuję, że się używa pędzelków, nic nie drapie, nic nie, nie drażni, naprawdę jest super.
with
Wiele lepiej niż to, to coś, ta gumka jakaś tam, nie wiem, nie, naprawdę nie sprawdza się u mnie coś takiego i nigdy jakoś też nie, nie ciągło mnie do tego, żeby coś takiego kupić, więc chyba nawet dobrze. Okej, e, mamy podkład, właściwie ja mam podkład na sobie. Teraz e, korektor i słuchajcie, tutaj użyję sobie tego, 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 tego pędzla, tylko od razu mówię, że używam pierwszy raz tego pędzla do korektora. Zawsze korektor nakładam palcem, a ten y, mm, pędzelek jest troszeczkę brudny, bo chyba raz czy dwa razy go używam do, um, do czego? Do pudru, do takiego w kompakcie i dlatego on jest brudny, ale nie używałam go do korektora, dlatego dzisiaj się on e, będzie e, sprawdzał lub też nie sprawdzał.
each time
I tutaj mam korektor z Deli, to jest ten taki żółty, ja Wam też go pokazywałam, mówiłam o nim. No i jedziemy, sprawdzamy, jak to się w ogóle nakłada korektor pędzlem.
will be
Nawet spoko, powiem Wam. Przynajmniej się nie brudzi palcy. Ale mam wrażenie, że więcej produktu zostaje na pędzelku niż na mojej skóry, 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 na mojej skórze. No ale cóż, takie są uroki tego, że używamy pędzelków. Dobra, korektor nałożony. Ja tylko w zasadzie pod oczy używam korektora, nigdzie więcej. Teraz e, co? Teraz idziemy do brwi. I brwi, do brwi używam też produktu z Deli. To jest ten taki e, eyebrow żel, taki mm, ze szczoteczką. Ja używam tego takiego czarnego, bo tamten brązowy, który Wam pokazywałam też w jednym filmiku, do którego będziecie mieć link w opisie, jeżeli chcecie sobie zobaczyć. E, tamten brązowy, on jest dosyć jasny dla mnie, więc ten czarny się sprawdza ok, chociaż czasem mam wrażenie, że te brwi są naprawdę dosyć ciemne, ale chyba się już przyzwyczaiłam do nich. Jest ok. I um, tak, jeżeli chodzi o puder, bo też troszeczkę trzeba zmatowić sobie cerę, też mam z Deli, <laughs> słuchajcie, to jest takie testowanie, powiem Wam tutaj, bo mm, wcześniej używałam tego z Rimmela, takiego Stay Matte, ale teraz y, mamy lato, on jest, ten, ten jest ciemniejszy, dużo ciemniejszy niż ten z Rimmela i spróbujemy go przetestować, chociaż już go parę razy używałam. I do tego produktu użyję sobie tylko do, do, do pudru, tak mi się wydaje, że to jest chyba do pudru, R zero jeden. Ten puder strasznie się tak kruszy i powiem Wam, że mógłby być nawet taki sypki, no ale jest w, w kompakcie, ale i tak się strasznie kruszy i bardzo fajnie się nakłada tym pędzelkiem ten puder. Już jestem zadowolona, bo zawsze nakładałam jeszcze takim innym, ale naprawdę mówię Wam, super jest ten pędzel.
flame. You're
Strasznie się kruszy ten puder, ale jest okej, jest taki ciemniejszy troszeczkę, przynajmniej nie mam takiej bladej skóry jak zawsze. Jest okej, naprawdę. Um, no i znowu wracamy do oczu, tylko że teraz yy, w zasadzie nie będę używała pędzelków, no ale się jako tako pomaluję. I tutaj używam sobie kredki do oczu z Avon. To jest taka w ogóle dosyć stara już kredka, no przyznam się, e, bo ja ją miałam już ho, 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 ile lat, lat, dosłownie chyba lat temu. No ale sprawdza się ok, dalej u mnie, nic mnie nie podrażnia ani nic, więc spoko. I ją nakładam tak bardzo, bardzo, bardzo blisko rzęs, żeby zrobić takie, żeby zrobić efekt takich gęściejszych rzęs. Nie chcę, żeby była widoczna ta kreska, więc staram się ją naprawdę bardzo malutką rysować. No i chyba mi się udaje, no ale nie wiem. Na linię wodną idzie kredka z Lovely, ktoś mi ją polecił właśnie i sobie ją kupiłam. I powiem Wam, że naprawdę jest ok, nie mam nic do niej, ale mogłaby być troszeczkę miękcejsza i zostawiać więcej tego nudu <laughs> na linii wodnej, naprawdę. I teraz tak, yy, zanim jeszcze pomaluję sobie rzęsy, to wrócę do konturowania. Konturowania, ja nie umiem konturować twarzy, ale do tego procesu całego użyję sobie L'Oreala bronzera z właśnie z L'Oreala i pędzelka A zero jeden. I ten pędzelek już jest dosyć brudny, jak widzicie, ale ja go używam dosłownie codziennie, naprawdę go bardzo, bardzo lubię. Bronzera też nie używam dużo, bo ja jestem dosyć blad, bladą osobą, a ten bronzer, tak jak już Wam mówiłam nieraz, on jest dosyć widoczny i, i mogłabym sobie nieźle zepsuć cały look. Boże, jakie ja mam dzisiaj słownictwo w ogóle.
My favorite photograph.
Dobra, wracamy do oczu i tu oczywiście używam mojej maskary, którą uwielbiam i naprawdę nie umiem jakoś się z nią rozstać. To jest Lovely, taka podkręcająca ta żółta za osiem zeta, słuchajcie, najlepsza maskara ever. I zalotka z Emit, którą dostałam już bardzo, bardzo dawno temu w Glossy Box. E, słuchajcie, zaszła taka sytuacja, iż e, aparat mi się wyłączył, a już pomalowałam jedno oko, jak widzicie. Wracam dalej do malowania. I maluję na odległość, więc e, nie wiem, jak to wyjdzie w ogóle, bo lusterko mam dosyć daleko, więc maluję tak naprawdę na pamięć. No ale mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie.
Freezing the frame. You're my Favorite photograph.
Pomalowane, tylko teraz muszę sobie to wszystko dookoła wyczyścić. Ja dolnych rzęs raczej nie maluję, bo jakoś mi się to nie podoba.
I'm holding time you
Chociaż wiem, że w ostatnim filmiku mówiłam, że zaczęłam malować, bo mi się zaczęło to podobać. No ale kobieta zmienną jest, już mi się to nie podoba i nie maluję.
don't let our love will last.
Proste, proste, proste. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o mój makijaż. Jeżeli chodzi o usta, to ja nigdy jakoś tak nie maluję. Czasami mnie coś najdzie i najdzie.
My favorite
No mniejsza. Ehm, natchnie, no wiecie o co chodzi. I co, czymś sobie tam pomaluję. Chociaż produktów do ust też mam pełno.
piece of
No ale w większości nie maluję ust. Nie wiem, czy stety, niestety, ale jakoś wolę chyba siebie tak w bardzo naturalnym, w naturalnej wersji.
of
I to by było na tyle. Jak widzieliście, no jednak ten Beauty Blender mi nie przypadł do gustu. Znaczy on, ja, ja go tak nazywam, bo to się nazywa Makeup Blending Sponge. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o pędzelki, naprawdę mają rewelacyjne. I nie mówię tego dlatego, że muszę tak powiedzieć, czy coś, naprawdę są super i mi się ich naprawdę elegancko, rewelacyjnie używa i będę do nich wracać. Niektóre były pobrudzone troszeczkę, za co Was przepraszam, ale nie miałam czasu ich umyć, a tak naprawdę one nie były jakoś mega brudne, um, ale no parę razy już je używałam, więc mają prawo być brudne, prawda? Jeżeli chodzi o kosmetyki, które używałam, to wszystkie Wam pokazałam. Tak mi się wydaje, jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie mi oczywiście na dole. Ja Was zapraszam na Facebooka, Instagrama i Snapa. Widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Buziaki, pa pa.
picture perfect then and
Dzisiaj nadszedł ten czas, że jednak, ale jestem tu jakoś tak nisko, nie?
then and now, as phoenix and dragon intertwined, painting our heaven, stopping time.